Cześć, witajcie ponownie na kanale wojwachbricks. Oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału, jak również do odwiedzin mojego konta na Instagramie. Link znajdziecie pod filmem. A dzisiaj przyjrzymy się e, największemu z nowości. Będzie to B M W M tysiąc R R. E, Posiada tysiąc dziewięćset dwadzieścia elementów, numer katalogowy to czterdzieści dwa sto trzydzieści i kosztuje osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Motocykl jest w skali jeden do pięciu i tak jak chwali się tym Lego, jest to największy motocykl, jeśli chodzi o zestaw w historii Lego. Zestaw jest oznaczony jako osiemnaście plus. Już sama szata graficzna wygląda bardzo fajnie, bardzo podobają mi się te zestawy z tym minimalistycznym tłem, gdzie mamy rzeczywiście tylko i wyłącznie wyeksponowany ten kolekcjonerski model. Zobaczmy, co zobaczymy z tyłu pudełka. I z tyłu mamy wymiary. Jego długość to jest czterdzieści pięć i pół centymetra, więc wielkość tego motocyklu może robić wrażenie. No i dwadzieścia siedem centymetrów wysokości. Już na samych zdjęciach widzimy, że jest bardzo dobrze odwzorowany. Widać tutaj mnóstwo szczegółów. Na pewno myślę, że sama budowa tego silnika da mi mnóstwo satysfakcji. Dobra, zobaczmy, co kryje pudełko. To przecinamy plomby i zobaczymy, co tutaj będziemy mieli. Pudełko jest dosyć ciężkie. W środku mamy drugie pudełko. Tutaj, zanim otworzymy tamto, mamy dosyć sporo już worków. Mamy dwa, trzy, cztery, pięć. Do pięciu udało mi się tutaj doliczyć na razie. Dobra, to przecinamy kolejne plomby i zobaczymy, co jest w drugim pudełku. I tutaj mamy opony. No, rzeczywiście są ogromne. Na moim ręku można sobie to zobaczyć. Mamy bardzo duży blankiet naklejek. Zaraz sobie otworzymy tą instrukcję.
A, nawet są dwa blankiety. Tutaj mamy też dużą naklejkę z parametrami tego motocyklu. Ok. Instrukcja, no, dosyć gruba. Ma aż trzysta osiemdziesiąt stron prawie i mamy aż siedemset etapów budowania, więc na pewno szykuje się bardzo fajna zabawa z tym modelem. Tutaj możemy zobaczyć sobie jeden i drugi model. Jak tak się spojrzy szybko, to tak naprawdę na pierwszy rzut oka można się pomylić i stwierdzić, że z obu stron są prawdziwe motocykle. Dopiero jak się bliżej przyjrzeć, to widzimy, że drugi zestaw jest zbudowany z Lego, więc naprawdę no, nie mogę się doczekać, aż go zbuduję. Tutaj mamy jakieś zbliżenia. Tutaj kolejne zdjęcia już prawdziwego motocyklu. Tutaj mamy autora tego zestawu. Tutaj nawet szkice. No jest trochę tych zdjęć i trochę tych informacji, jak przystało na zestaw kolekcjonerski. No i mamy pięć etapów budowania. Mamy tabliczkę informacyjną, mamy dwie podstawki. Zobaczmy jeszcze, ile mamy tutaj tych woreczków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście worków ponumerowanych. No, tutaj amortyzatory, no rzeczywiście są ogromne. Ok, to ja w takim wypadku zabieram się za budowanie. No i za chwilę się widzimy i zobaczymy sobie, jak będzie się prezentował ten kolos. I jak widzicie, motocykl jest już zbudowany. Prezentuje się naprawdę świetnie. Wymiary też robią wrażenie. Żeby też Wam pokazać skalę tego zestawu, postawię tutaj standardowego ludzika Lego, żebyście zobaczyli, jak ogromny jest ten motocykl. Sam proces budowania No, dał mi mnóstwo satysfakcji. Naprawdę bardzo fajnie się go buduje i dosyć długo, bo z małymi przerwami tak naprawdę składałem go cały dzień do późnych godzin wieczornych. Cały proces budowania jest dosyć wymagający. Nie jest jakiś strasznie trudny, ale jest kilka momentów, gdzie rzeczywiście trzeba się posiłować z tymi klockami, jak również to, że czasami w instrukcji nie do końca jest dobrze pokazane, gdzie pewne rzeczy trzeba wpiąć, dlatego też trzeba rzeczywiście czasami wrócić, czasami pójść do przodu w instrukcji, no ale całość procesu budowania daje naprawdę mnóstwo satysfakcji. Teraz pokażę Wam kilka zbliżeń, żebyście zobaczyli sobie z bliska szczegóły tego zestawu. Przez chwilę nie będę Wam przeszkadzał moim mówieniem i za chwilę wracam i pokażę Wam wszystkie funkcjonalności tego zestawu.
To możemy już przejść do wszystkich funkcjonalności tego zestawu. No i oczywiście mamy skręt koła. Jest ono dosyć ograniczone i tak naprawdę wydaje mi się, że w prawą stronę można bardziej skręcić to koło niż w lewą. Nie wiem, z czego to wynika. Ma oczywiście amortyzator z przodu i z tyłu. Zdejmę go na chwilę z tej podstawki, żeby Wam pokazać. No, też ma swoją wagę, jest dosyć masywny, waży ponad kilogram. I tutaj mamy taką grubą sprężynę, która utrzymuje nam cały ten tył tak naprawdę. I rzeczywiście bardzo fajnie chodzi ten amortyzator. Z przodu na widelcu mamy dwa amortyzatory, dosyć duże, które już Wam pokazywałem przy rozpakowaniu. Tutaj nie ma jakiegoś dużego zapasu i mam wrażenie, że jak dociśniemy do końca, to on już ociera się tutaj tymi obudowami o podłoże. No, na pewno jest to jakiś e, minus, ale też kwestia, że on tyle waży, więc nawet jak się zdejmie go z tej podstawki, no to on już dosyć sporo osiada tak naprawdę. No i przy próbie amortyzatorów, jak widzicie, już jeden element tutaj nam odpadł. To zaraz go z powrotem tam umieszczę. No, udało mi się już wpiąć tą część. I teraz tutaj mamy z kolei wajchę do przekładni biegów. Biegów mamy trzy i przekładając ją w górę, jak słyszycie taki trzask, to wtedy właśnie ten bieg się przekłada i później z powrotem możemy go zredukować. Tłoki no niestety są ukryte tutaj w środku. Mamy cztery tłoki. Zaraz Wam e, spróbuję pokazać to w zbliżeniu, zdejmę kawałek obudowy, bo e, silnik, mimo że robi bardzo e, fajne wrażenie w środku, tak naprawdę już po zbudowaniu nie zobaczymy go, bo jest dosyć e, mocno zabudowane to wszystko. Dobra, zdjąłem już obudowę. Tłoki są widoczne tutaj. Są w obudowie przeźroczystej, dzięki czemu rzeczywiście je widać tak naprawdę tylko jeden z boku. W tej chwili jest na biegu jałowym, czyli w momencie, kiedy sobie kręcimy kołem, te tłoki nie chodzą. Teraz sobie wrzucimy pierwszy bieg i już widzimy, że tłoki sobie już pracują.
I w momencie, kiedy będziemy sobie zwiększać bieg, one będą nam chodzić coraz szybciej. Więc ta skrzynia działa bardzo fajnie. Fajna jest ta przekładnia góra-dół. Z tym, że tak jak powiedziałem, żeby sobie obejrzeć, jak pracuje, no to musimy tą obudowę sobie troszeczkę pozdejmować. Jeśli będziecie chcieli sobie zobaczyć środek tego silnika, szczegóły, jak on też powstaje, to też zapraszam Was na e, mój drugi film, który wrzucę, e, mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj do końca dnia, w którym będzie e, speed build, gdzie zobaczycie dokładnie krok po kroku, jak ten silnik powstaje, jak powstaje cały zestaw, więc będziecie mogli zobaczyć te wszystkie szczegóły, mechanizmy, jak to wygląda. Tutaj mamy deskę rozdzielczą. To, co też jest bardzo fajne, to to, że możemy sobie je wymieniać, ponieważ mamy tak naprawdę trzy rodzaje. Ona się po prostu wypina i możemy ją sobie w każdej chwili podmienić na tą, która nam najbardziej się podoba. Na pewno na plus jest to, że nie tak jak w Ducati mieliśmy elastyczną szybkę. Tutaj mamy ją jako jedną część z plastiku. No i też mamy jedyne w tym zestawie nadruki tutaj, te białe po bokach. No, prezentuje się naprawdę bardzo fajnie, bardzo dobrze wygląda. Dodatkowo oprócz tej podstawki ekspozycyjnej mamy jeszcze drugą, startową, którą też możemy sobie zamontować. Ona w ten sposób wygląda. No, mamy tutaj, tak jak widzieliśmy przy rozpakowaniu, dosyć mnóstwo, e, bardzo dużo naklejek. Myślę, że w tym modelu e, dużo lepiej by to wyglądało, gdyby to były jednak nadruki. E, ja rozumiem, że nie każdy chce e, sobie oklejać model, tak jak w Ferrari. To, że są naklejki, to jeszcze jestem w stanie zrozumieć, bo wiele osób po prostu go nie okleja i stawia sobie na półce e, krwisto-czerwony zestaw bez żadnych naklejek. Tak tutaj no ewidentnie te oznakowania, te, na, te wszystkie naklejki no są jako no całość, więc tutaj w tym zestawie myślę, że te naklejki są dużym minusem. Tym bardziej, że pierwszy raz zdarzyło mi się, żeby były błędy w naklejkach. Tak wyglądał właśnie ten błąd.
A w funkcjach wszystkich oczywiście <laughs> zapomniałem o naszym złotym łańcuchu. Tutaj jest on widoczny. E, bardzo fajnie, bo jest bardzo mocno e, napięty, nie ma żadnych luzów, tak jak to było w Ducati, gdzie trzeba było zmniejszać ilość tych e, części tego łańcucha, żeby on rzeczywiście w jakikolwiek sposób wyglądał. Tutaj on w każdym miejscu jest napięty, więc wygląda naprawdę bardzo, bardzo fajnie i świetnie pracuje. Bardzo fajnie wyglądają też te zaciski na kołach, gdzie mamy doprowadzone do każdego zacisku kabelki, więc naprawdę bardzo fajnie to się prezentuje. Podsumowując, no, zestaw robi naprawdę super wrażenie. Mnie się strasznie podoba ten zestaw, szczególnie jeśli chodzi o te wszystkie szczegóły, dopracowania. Naprawdę prezentuje się super. Na pewno nie jest to zestaw do zabawy, dlatego że wiele części jest tutaj tak trochę na słowo honoru i tak jak zresztą widzieliście, że przy e, używaniu amortyzatorów no potrafią już niektóre części e, odpaść. No i to też to, że on jest bardzo ciężki, więc tak jak próbowałem sobie nim e, pojeździć trochę po podłodze, no średnio ze stabilnością, ale to właśnie ze względu na to, że jest no, bardzo ciężki ten zestaw. Jeśli chodzi o cenę, to osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Ok, jest to zestaw na licencji, jest bardzo dobrze dopracowany, ale wydaje mi się, że jest troszeczkę ta cena za wysoka. Myślę, że jakby kosztował sto dwieście złotych mniej, to też porównując do ilości części, do innych zestawów na licencji, to myślę, że byłaby to rzeczywiście adekwatna cena. Ale i tak, jeśli chodzi o motocykle, to widać, że Lego w tym no, czuje się bardzo dobrze, bo tak jak Ducati było świetnym zestawem, no dużo tańszym, bo kosztował tam niecałe trzysta złotych, ale też był bardzo fajnie dopracowany, miał wszystkie funkcje. Tak tutaj w tej skali jeden do pięciu też ten zestaw prezentuje się no, świetnie, też ze względu właśnie na tę skalę. Jestem ciekaw Waszych opinii, wrażeń, także dzielcie się nimi w komentarzach. Za chwilkę na moim koncie na Instagramie, gdzie link znajdziecie pod filmem, zobaczycie sobie, będziecie mogli zobaczyć zdjęcia, zbliżenia tych wszystkich szczegółów tak naprawdę.
No i oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału. No i tym zestawem zakończyliśmy wszystkie nowości ze stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Tam został jeszcze ten Porsche wyścigowy, ale już po Mustangu raczej nie będę go kupował, bo są to bardzo jałowe zestawy i Mustang kupiłem ze względu na wygląd, ten Porsche to nawet tak średnio wygląda, więc na pewno nie będę go kupował. No cóż, dziękuję Wam wszystkim za dzisiaj, za uwagę, no i do zobaczenia na kolejnej recenzji.